Witajcie w kolejnym odcinku serii poświęconej pierwszemu polskiemu samochodowi. W tym odcinku opowiem o jego sercu, czyli krótko mówiąc silniku. Zaczniemy od jego twórcy Tadeusza Tańskiego. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim zlecono wykonanie silnika o założonych parametrach i to zadanie powierzono inżynierowi Tańskiemu. Silnik ten miał być czterocylindrową jednostką o pojemności trzech litrów, oddającą moc czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Warto też dodać, że silniki prototypowe uzyskiwały moc sześćdziesięciu jeden koni mechanicznych przy trzech tysiącach obrotów na minutę. Górnozaworową jednostką dającą siłę nowemu pojazdowi. Ale zaraz, zaraz, dlaczego górnozaworową? Przecież jednostki napędowe w tamtym czasie były konstrukcji dolnozaworowej. Oczywiście jest to prawda, jednak C W S T jeden był jednym z pierwszych samochodów produkowanych seryjnie, gdzie zawory były umieszczone w głowicy silnika, czyli chodzi o rozwiązanie stosowane w większości współczesnych samochodów, zamiast usytuowania ich w bloku silnika, gdzie wałek rozrządu był umieszczony poniżej, najczęściej w skrzyni korbowej. Jednak dlaczego wcześniej nie używano silników górnozaworowych? Jednym z tego powodów jest bardziej skomplikowana budowa, co skutkowało wyższym kosztem produkcji oraz brak odpowiednich paliw, ale o tym już wspominałem w poprzednim odcinku. Zrekonstruowany C W S T jeden posiada silnik F S O tysiąc sześćset, czyli ostatni silnik polskiej produkcji produkowany do samochodów osobowych. Nasuwa się jednak pytanie, dlaczego akurat taki? C W S T jeden był polskim samochodem, więc użycie tu silnika obcej marki mija się z celem, gdyż rekonstruktor chciał podkreślić pochodzenie tego auta, a F S O było polskimi zakładami. Pierwszy polski samochód z jednostką napędową ostatniego polskiego samochodu. Pomyślmy tylko. Cała droga polskiej motoryzacji zamknięta w jednym samochodzie. Ogólnie się mówi, że wyprodukowano tysiąc sztuk silników C W S T jeden, gdzie dotychczas żaden się nie zachował, ale może jeszcze kiedyś uda nam się zrekonstruować silnik C W S A. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, po opracowaniu założeń, przystąpiono do prac projektowych. W połowie roku były już gotowe rysunki głównych elementów, więc można było przystąpić do produkcji pierwszych prototypowych silników. Jednak dalsze losy nie były już takie łatwe. Podczas projektowania wyłoniło się wiele i konstrukcyjnych, i technologicznych problemów, jednak wszystkie zostały pokonane, jak to wspomina Józef Chaciński. Jednym z problemów było wykonanie głowicy cylindrów oraz kadłubów silnika, gdyż tych elementów nie można było zlecić innym zakładom ani jako odlewy, ani do obróbki mechanicznej. Trudność ta polegała na tym, że centralne warsztaty samochodowe posiadały taką odlewnię oraz modelarnię, jednak wcześniej nie wykonywały elementów tego typu.
Jednak na początku roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego wszystkie elementy zostały skompletowane i silnik był gotowy do złożenia, aż tu nagle napatoczyła się nieoczekiwana trudność. Kadłub, który był testowany na szczelność złącz i tulei, niestety wykazał przecieki, zatem wiele z tych elementów trzeba było odrzucić ze względu na przesuwanie się rdzenia podczas formowania odlewów. Montaż i próby przeprowadzane były na specjalnej hali przez wykwalifikowaną grupę monterów. Trudności, które zostały napotkane, zostały stopniowo usunięte i już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim w marcu prototypowy silnik był gotowy do prób. Cytując inżyniera Józefa Chacińskiego, tego dnia, kiedy miała odbyć się próba uruchomienia pierwszego prototypowego silnika, w całych warsztatach już od rana panował stan podniecenia i zaciekawienia. Panował nastrój jak przed jakimś bardzo ważnym wydarzeniem. Przyciszone rozmowy, nasłuchiwanie, jakie to nadejdą wieści z hamowni. W hamowni widoczne podniecenie pracowników zatrudnionych przy stanowisku probierczym. Widoczne jest podniecenie również przybyłych do hamowni, a mianowicie inżyniera Paszewskiego, głównego konstruktora inżyniera Tańskiego, inżyniera Gabał, inżyniera Mrajskiego i wiele bezpośrednio zatrudnionych przy konstrukcji bądź wykonaniu prototypu. Taka atmosfera oczywiście była uzasadniona, gdyż była to jedna z ważniejszych chwil w początkach polskiej motoryzacji. Silnik na początku miał problem z uruchomieniem, ale tuż po dokonaniu drobnych poprawek gaźnika silnik zawarczał i był przytrzymywany na niskich obrotach. Jednak po kilku minutach maszyna została zatrzymana w celu sprawdzenia luzów zaworowych, dokręcenia paru śrub i innych modyfikacji. Jednak już po chwili, po dokonaniu poprawek, silnik był gotowy do uruchomienia i działa bez zarzutów. W porównaniu do silników benzynowych produkowanych wówczas przez renomowane firmy samochodowe, pierwszy polski silnik w niczym nie ustępował silnikom tych fabryk, a nawet przewyższał je pod wieloma względami. Myślą konstruktora Tańskiego było bowiem prostota i jak największe ujednolicenie elementów. Chodzi tu o gwinty, sworznie otworów oraz koła zębate, które doprowadzone były niemal do perfekcji. Jednostka napędowa C W S T jeden posiadała tylko jeden rodzaj połączeń gwintowanych, gwint świec oraz korków spustowych oleju. Oznacza to, że jednym kluczem płaskim, zwanym też szczękowym, siedemnastką oraz wkrętakiem, no i oczywiście kluczem do świec można było dokonać wszelkich napraw samochodu, jak i silnika. Myślę, że w tym temacie omówiłem najważniejsze rzeczy. Mam nadzieję, że odcinek przypadł Wam do gustu. Po więcej informacji zapraszam na stronę w w w kropka c w s t jeden kropka p l, a za tydzień opowiem trochę o tym, co znajduje się tutaj obok. Piszcie w komentarzach. Cześć!